Jeszcze głośniej. Będzie. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Do góry. Skoczymy do góry. I uwaga, teraz robicie to, co ja, będzie trudniej. Uwaga, ruszamy głowami. A teraz uwaga, robimy to, co moja koleżanka. I uwaga, fala, wszystkie ręce idą na falę. I wszyscy głośno, uwaga!
Będzie, będzie zabawa, będzie się działo.
Jeszcze głośniej!
Będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie.
I uwaga, tutaj mam koleżankę w białej sukience. Robimy... I teraz tutaj koleżanka mi gdzieś zwiewa. Chodź, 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 chodź do zabawy. I do góry rączki. A kiedy muzyka
Girl, it's not a behavior. Say I'm a savior. You must be sent from up above. And you are getting me so tender, say girl I surrender. Giving her much attention. He was there to my incarceration. I wanna try
To me, baby, shorty, you're my love to me, baby, shorty, you're my angel, you're my darling angel. Girl, you're my friend and I.
Tak bardzo kocham cię, kocham cię tak, trochę wiatr, promyk słońca wir i morze w głębi się. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo kocham cię. Ty jesteś moim ważny bądź, mój książę z bajki, szaleję za tobą wręcz, na zawsze kocham cię. Moim skarbem, wiesz, tak bardzo kocham cię. Wziął i napisał moje imię sam, to jest mój skarb. Ty jesteś moim skarbem, wiesz, tak bardzo, bardzo.
Przez ogródek idzie sobie krasnoludek, dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki, siabadabadam, dokąd idziesz, Mój malutki.
Mam coś wystawić. No to się chuj też.
Emilia, Ogródek już nie idzie. Szabadabada, tibi, tibi, ti. Szabadabada, tibi, tibi, ti.
Czasem. Na działkach lunie, tu nie. Albo odwrotnie.
I młynek! I kolanka, tak koleżanka tu mówi, o matko. Pomarańcze, może być, myślę, że cztery składniki piosenką. Mały wypadek, że coś wytwornica nie chciała działać, ale myślę, że dzisiaj nam podziała przy takiej imprezie. Uwaga! I maszerujemy do góry nóżki. I miało być bananki, truskawki. Chmurka. I klaszczemy.
Wreszcie się znudzi, napisałem do Robka, co i jak. Po drugie jeszcze ci koleżanka chciała, ale ona chciała taki sobie kupić to mój.
Tutaj taką skrzyneczkę. Zobaczcie, jest coś w niej, czy nic nie ma? Jest coś, czy nie ma? Jest coś? Tam ktoś tam mówił. Jest, czy nie ma? Jeszcze tutaj do pań, bo panie tak spokojnie sobie siedzą tutaj. Są najbardziej takie rzetelne. Nie ma. Nie ma. Więc mocno trzymaj. Mocno. Druga koleżanka jakąś mniejszą sobie wezmę. Ty, chodź. Ty będziesz czarować, dobra, to jest nasz mały czarodziej. A my wszyscy powtarzamy jakieś magiczne zaklęcie. Kto zna jakieś czarodziejskie zaklęcie?
Abracadabra.
Abracadabra?
Czary mary hokus pokus.
Czary mary hokus pokus, a ty co?
Czary mary hokus pokus.
Czary mary hokus pokus, abracadabra, a dalej co było? I hokus pokus, czary mary. I teraz ja wam powiem, połączę te wszystkie zaklęcia i uwaga, wyjdzie nam jedno wspólne zaklęcie. Uwaga. Wyciągamy wszyscy ręce do przodu, ja sobie tutaj podejdę blisko skrzyneczki. I uwaga, czary mary wszyscy. Ale wszyscy na raz. Czary mary. Hokus pokus. Abracadabra. Bum. I zobaczmy, czy się coś nam tutaj pojawiło. Zobaczmy. Jest coś czy nic? A to dlatego, że nie zrobiliście takiego bum jak ja. Uwaga, wszyscy. Bum! Jeszcze raz, bo było słabe bum. Koleżanka nie ucieka. Bum! Trzymamy skrzyneczkę mocno, trzymamy w swoich rękach. Nasz czarodziej tutaj się gdzieś zapodział. Przypuśćmy sobie naszego czarodzieja z różdżką. Chodź. Tutaj do przodu. I uwaga, czary mary. Hokus pokus. Abracadabra. Bum! I zobaczmy, czy coś się nam tutaj pojawiło. Ja już patrzę. Tutaj koleżanka mi przytrzyma mikrofon. Trzymaj mikrofon. Ja już patrzę, bo się boję. I uwaga, ja tutaj wezmę zaraz. O! Ty masz jedną rękę niesprawną, więc w razie czego to już ci nic nie jest straszne. Najwyżej drugą będziesz miała złamaną. Otwieraj, nie bój się. Pojawił nam się balon. I teraz, jak widzicie, w waszą stronę. Troszeczkę do tyłu i hop! Lecą banieczki. Lecą banieczki, a teraz uwaga, będzie całkiem wielka bania. Całkiem wielka. Super. I kto robił, to zapraszam na razie, żeby odejść od kolejki. Jeszcze zostają w kolejce osoby, które nie. Super. Wyciągamy i robimy banię. Super. I teraz zapraszam tutaj małą koleżankę. Chodź. Troszeczkę na bok odsuwamy się. Super. Osoba. Zapraszam ciebie tutaj. Troszeczkę na bok.
Tutaj mamy drugą parę, we dwie. Łapiemy sobie nasz balonik i tutaj koleżanka robi jeszcze jeden balon. Ja na razie tutaj jeszcze zapraszam, kto chce wziąć udział w zabawie na kostkach. Waszym zadaniem jest nie pomaganie sobie rączkami. Obracamy się, nie pomagamy sobie rączkami. Nie pomagamy sobie rączkami. Obracamy się. Obracamy się. Obracamy się. Obracamy się. I uwaga, nasz balonik umieszczamy sobie, pomagamy sobie rączkami. Obracamy się. I uwaga, balonik dajemy sobie na... O, tu już mamy jeden. Tutaj. I tańczymy, obracamy się. Jest uwaga, o, jest balon. I mamy... Trzymamy mocno. I tak obracamy się. Obracamy, tańczymy, tańczymy. I na plecach dajemy sobie balon. No nie dotykać rączkami. Tak, żeby go nie dotykać rączkami. Tu już jest, dziękuję. A teraz... I uwaga, na kosteczki. Powolutku sobie sprzęt przeniesiemy pewno na salę tutaj e, gimnastyczną.
Chyba utknęłam.